Siemanko mordeczki, ja jestem Szwab i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Overwatcha u mnie na kanale. Na początku oczywiście chciałem wam podziękować za fajny odzew pod ostatnim odcinkiem, bo było tam ponad, no chyba na ten moment 70 łapek w górę, co jest naprawdę ekstra wynikiem, za co wam oczywiście mega dziękuję. No i oczywiście chciałbym tutaj podziękować każdej osobie, która próbowała mnie zmusić do nagrania kolejnego odcinka, bo to zawsze tak kurde dawało do myślenia, nie, że bez kitu to się chyba ludziom spodobało. No i dobra, słuchajcie, mam pierwszego już podejrzanego, który wyświetlił się przed chwilą za Kilaurę. No to jest to czwarty poziom, ale w sumie tutaj jest ciekawiej, bo Torba Gucci Cox podobno ma BH, więc ja sobie tutaj go zgarnę. Czy pan Torba... Oj, nie trafiłem. Pan Torba Gucci Cox zdecydowanie jest na odpale. Wracając do tamtego typa. Aha, ten typ w ogóle z logo, u którego przed chwilą byłem. Mam nadzieję, że zmienił podserwer. O, w ogóle wbił na BP, więc raczej był czysty. Dobra, słuchajcie, mam kolejną osobę, która podobno ma też takie ciekawe trochę rzeczy. Jest to Malina Gucci. Więc zobaczymy, jak tutaj ta osoba się zachowa. No już widzę tutaj, że jest to raczej chest stealer. No nie gadaj, że... Dobra, okej. Tutaj ta osoba próbuje dostać się do skrzynki. No widać, że to nie jest stały tutaj bywalec serwera, bo normalnie powinniście wykopać tego dirta, a on tutaj próbuje jakimś stone'em tutaj się przedostać. No i dobra, no zobaczymy, co tutaj Malina Gucci nam pokaże. Zaraz się dowiemy. No już tutaj coś zaczyna bić powietrze tego typa tam. No ciekawie, ciekawie. Dawaj, dawaj. Jakiś scaffold? O! O proszę, jak fajnie. I masz bana. Wiem, że się tak da budować, ale no nie jeżeli ziomek, słuchajcie, buduje się totalnie plecami bez strefowania. Jeżeli ktoś tak umie, to szanuję. Okej, słuchajcie, dostałem zgłoszenie, że na Moborsach mamy chest stealera. Pan Siwa podobno ograbia skrzynki w tempie zawrotnym. Dobra, słuchajcie, Siwa, no to wygląda na definitywnego chest stealera, więc pan Siwa zostaje zbanowany. Dobra, wróciłem sobie tutaj na Skywarsy i sobie czyham, czy coś się tutaj dzieje, ale jak na razie jest dosyć spokojnie. Chociaż w sumie No właśnie. <laughs> Ciekawy nick. Tutaj podobno, słuchajcie, ktoś altuje na boborcach. I faktycznie chłop ma flya. Różgówką, różgówką. Wierzę w ciebie, że dasz radę. Jeżeli się nie ruszy i ma ping dosyć normalny, jak widać, to prawdopodobnie altuje. No jest tutaj też taka faza, słuchajcie, dosyć wczesna, no nie jest jakaś super późna, bo to jeszcze nawet 10. faza nie jest, ale się obrócił, więc ma bana. Kolejny podejrzany to pan NCWTX, który wyświetlił mi się za nieprawidłowy movement, czyli coś w stylu w sumie flya, czy coś takiego. No i co? No i zaraz zobaczymy, czy no coś ma, no nie? Jest to premka z bardzo średnim skinem, szczerze. Ale dobra, nie wnikam, nie oceniam. <laughs> No dobra, no na razie ograbuje skrzynki całkiem w porządku. Dobra, ma flya. <laughs> Na pewno ma flya. Zdecydowanie ma flya. Więc no w sumie słuszny ban, że tak to nazwę, nie? <laughs> Co? Co? Halo admin, jak ty postawiłeś tego bloka? Kolejnym podejrzanym jest pan Szakalaka Psifsi, KGW, <laughs> która jest chyba na odpale tak całkiem ostro, mam wrażenie. Tam rzucę do kogoś. O! Dobra, ma killaurę raczej. Ewidentnie ma killaurę. Dobra. Szakalaka Psifsi, wywalamy cię, mordo. Kolejny delikwent to pan XD Podłoga Miku, który został zgłoszony za aurę oraz BH. No i zaraz się dowiemy, czy faktycznie osobnik ten jest na odpale. Jest na odpale, <laughs> bo... <laughs> Dobra, ja wiecie co, to już może zbanuję. <laughs> Co to było? Klocki dwa. Niezły scaffold. Dobra, słuchajcie, kolejną osobą, która została zgłoszona, to jest pan Snake, który podobno ma antyknoka, no i słuchajcie, faktycznie nie poskakuje. No i co, no myślę, że to będzie tylko i wyłącznie warto zbanować. Hihi. Okej, no więc kolejnym panem podejrzanym jest pan Stanisław Bożek 07, który wyświetla się mocno za Richa.
Więc zaraz zobaczymy, słuchajcie, czy on ma chyba killaurę i to niezłą tą killaurę. No dajcie mi jeszcze jedną klepę. Zobaczyć. No ewidentnie jest to killaura. Dobra. Ewidentnie Stanisław Bożek. Wyposalasz. Pan Stanisław Bożek wrócił na innym niku. <laughs> Ciekawie, ciekawie. Dobrze się bawisz, mordo. O, patrzcie tego. Patrzcie tego, widzieliście to? Wyposalej. <laughs> Okej, a więc kolejnym podejrzanym jest pan Komer, który został zgłoszony za antyknoka i chyba nawet jeszcze teraz tak patrzę, ma czy Stealera. Chociaż tutaj nie jestem pewny. W każdym razie, no ten Komer definitywnie tutaj no jest na antyknoku, tylko jeszcze niech mi... Dobra, no jest antyknok, więc banujemy. Zmudali, że uda. Wyświetlił się za antyknoka, którego faktycznie chyba również ma. A ręka lada moment powinna się rozpocząć. O właśnie. No i dobra. Gienka. No nic mu się nie dzieje, słuchajcie, nawet nie drgnął. Więc to będzie raczej obvious ban. Trzeci raz, nic. Żegnamy pana. Dobra, moi mili, kolejnym podejrzanym jest pan Snake, który został zgłoszony za antyknoka. Przeprowadzając test Gienka, mogę stwierdzić, że tego antyknoka ma. Więc znowu będzie taki dosyć łatwy banik. No może jeszcze byś scaffolda pokazał, czy coś takiego. Raczej nie. Ale tak czy siak nie zmienię to, no muszę dobrze wytajmować. O, teraz zrobiłem test i nic, nawet jeszcze spadł. Więc tutaj będzie ban, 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 ban. Myk. <laughs> Kolejnym podejrzanym jest pan Funny Username, który został zgłoszony mi za licza oraz antyknoka. I antyknoka ma. Więc będzie banik, słuchajcie, będzie banik. No, w ogóle nie podskakuje. Myk. No nic, nic a nic. Jeszcze możemy tutaj zobaczyć krepę. Krepę, <laughs> klepę. Tutaj kraker się zakopał. No i teraz słuchajcie, patrzcie to w ogóle ty. Przez ścianę, ty, to jest dobry ziomek, nie? To jest dobry ziomek. Okej, moi mili, tutaj pan Darek podobno ma flya. Okej. Okej.
<laughs> Jak ja dam małysz, ty. 102 metry.
Fantastycznie! 102 metry! 102 metry!
No dobra, moi mili. W sumie to sytuacja się tak trochę uspokoiła i nie mam co banować. Więc myślę, że to jest adekwatny moment, aby móc zakończyć ten odcinek. Więc jeżeli odcinek wam się spodobał, możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę. Jeżeli odcinek znowu się tak fajnie przyjmie, to na pewno nagram kolejny. Tylko no tak trochę z odstępem, żeby wam się to tak szybko nie znudziło po prostu. Tak co jakiś czas będę sobie wrzucał taki odcinek z Overwatcha. No i co, słuchajcie. Dzięki wam serdecznie za obejrzenie. Mam nadzieję, że jakoś fajnie spędzicie te koronaferie, mimo że no musicie być cały czas w domu tak naprawdę. No i co? Trzymajcie się. No i hejka.
Nie mam więcej nic. Nie patrz na mój plik. Palę papierosa, nie liczę już nawet w paczce. Kiedyś w portfelu stary było tutaj za marnie. Nie obchodzi mnie nic.